Witajcie kochani. Właśnie próbujemy bardzo drogich jeżyn.
Właśnie. Teraz będzie degustacja z oceną.
Podzielimy to na 2 dni, nie? No bo to za drogo tak, żeby wiesz.
Ta, 10 zł.
No.
Ja do tego celu mogę swoje szczęki użyczyć, żeby pokazać, jak wygląda degustacja i czy się opłacało w ogóle.
Tak. Pierwszy nie wypał.
Pierwszy nie wybrał.
Bo jakaś taka zgniła.
Oho.
No daj jakąś tą, no.
U.
Spoko, spoko.
Woda pociekła.
Nie no, jeżyny tak nie smakują. Mam prośbę, nie kupuj już w tym sklepie.
No tak, chciałem, byłem ciekawy.
No. Okropne. Takie sfermentowane. No chyba, że ja zapomniałam smak jeżyn. Ale nie wydaje mi się, żeby tak smakowały.
Po całej tej mojej wyprawie no, stwierdziliśmy, że czasami człowiek musi, bo się udusi po prostu, więc stwierdziliśmy, że się nie poddamy i coś zrobimy. I zamówiliśmy sobie po prostu z jakiejś tam restauracji takie ciastka. Akurat, żeby miło spędzić jakoś popołudnie. I tutaj mamy właśnie, jest beza, tu jest sernik i dwie tartaletki cytrynowe, bo chcieliśmy dzisiaj zjeść coś właśnie cytrynowego z malinami, więc mam nadzieję, że ciekawie to będzie tak smakować, jak wygląda. A na pewno będzie dobre, no bo jak się niczego nie ma i człowiek się trochę zdenerwuje, że nie mógł dostać, no to potem już wszystko smakuje, więc mam nadzieję, że wrażenia będą miłe, tak samo wzrokowe, jak i smakowe.
Witajcie raz jeszcze. Chciałam Was przeprosić za to, że po raz kolejny tylko mnie słychać, a nie widać. A to dlatego, że ciągle czekam na to łóżko rehabilitacyjne. Czeka się do 5 tygodni na nie, więc mam nadzieję, że jeszcze ten tydzień i już się coś wyjaśni. Mam nadzieję, bo szczerze mówiąc to łóżko, na którym teraz leżę, jest bardzo niewygodne. Ma pikowania, które wchodzą w ciało dosłownie. I jak się tak długo leży, a teraz tylko leżę, bo jest mi ciężko siadać, a poza tym raz, że jest mi ciężko siadać na tym łóżku, a dwa, że Mateuszowi też jest ciężko mnie posadzić z pozycji leżącej. No on też, jak wiecie, jest niepełnosprawny, więc tak naprawdę cały mój ciężar, żeby mnie posadzić, dźwiga na jednej ręce. No bo drugą musi się przetrzymywać, żeby jednak utrzymywać też jakąś stabilizację. No i też właśnie ze względu na niego zdecydowałam się, że kupimy to łóżko rehabilitacyjne. No bo ono jest sterowane znaczy będzie sterowane na pilota i będzie się samo podnosić. Podnosi się i zagłówek, i podnóżek, także można sobie to regulować i już nie będzie Mateusz musiał mnie dźwigać. Myślę, że to też będzie ułatwione. No i mi też będzie łatwiej usiąść. Będę czuła bezpieczniej się, bo nawet jak siedziałam tutaj przy stole, jak mogliście w niektórych vlogach zobaczyć, to było mi ciężko o tyle, że nie mogłam się utrzymać przy tym stole, mimo że się o niego opierałam. Ale czasami leciałam na boki po prostu. A to łóżko jak będzie podniesiony zagłówek, to zawsze jak nie daj Boże straciłabym jakąś równowagę czy coś, to zawsze mogę się o ten zagłówek podeprzeć albo upaść po prostu na ten zagłówek i będę bezpieczna, nic mi się nie stanie. Także czekam i powiem Wam, że im bliżej jest już do tego dowozu łóżka, tym bardziej jestem już niecierpliwa i jeszcze coraz bardziej mi to aktualne łóżko doskwiera, bo czuję je strasznie mocno i no mam nadzieję, że to się wszystko już wyklaruje i będę mogła już przywitać Was wreszcie moją piękną, facjatową buźką. <laughs> I już na siedząco powiem Wam, że nie czuję się komfortowo, żeby pokazywać się na leżąco. Chciałabym usiąść, jakoś się tak doprowadzić do ładu, żeby wyglądać jakoś. Także no, czekam na to łóżko, więc bądźcie cierpliwi. Na pewno się pokażę, a na razie, no cóż, jest jak jest. Musicie na razie patrzeć tylko na Mateusza.
No, ja mam wrażenie, że niektórzy już się mną znudzili od kilku vlogów.
Ale nie ma żadnych negatywnych komentarzy.
No bo boją się pewnie ludzie napisać.
Aha.
Nie wiem dlaczego. Jak komuś się moja facjata nie podoba, może o tym napisać. To ja niestety nie mogę nic z tym zrobić. Bardzo bym chciał, ale no, Jestem jaki jestem. Akurat trochę morale mi się podniosły w momencie, kiedy okazało się, że Ewelina chciała zostać jednak moją żoną. Stwierdziłem, że skoro tak wyglądam, to chyba jej nie przeszkadzam, no bo ja rozumiem, że kobiety nie patrzą jednak na wygląd facetów na front. Akurat nie jest to dla nich najistotniejsze, no ale jednak jakby nie patrzeć, no miała świadomość tego, że do końca życia będzie ze mną siedzieć i patrzeć, a ja będę coraz bardziej przypominał Brada Pitta i także cały czas będę tym blondynem z loczkami.
A ja Angelinę Jolie.
Tak, Julia.
Chyba Jolie od żulerstwa.
Mhm. Tak, no
Tak, no wiesz, ale aha, no tutaj też można powiedzieć, że czas też nie jest na naszą korzyść, jeśli chodzi o nasze facjaty. Ale to i zarówno ciebie dotyczy, jak i mnie, więc...
zawsze można jakąś operację sobie strzelić, jakby co.
A no można, tak, można.
Kiedy kilka lat temu leżeliśmy oboje na sali, w sali szpitalnej, kiedy Ewelina miała mieć robioną operację na kolano, to mieliśmy łóżko właśnie takie ortopedyczne, sterowane na pilota, i jej, i moje.
Ja tutaj spałam.
To jest ciekawe.
Ja tu spałam po narkozie. Mateusz się pilotem bawił od łóżka. I góra dół, góra dół, na boki i zajeździł.
Mhm.
Dobrze, że ono jeszcze nie było sterowane na kółka. Bo się jeździł po całej sali.
No, bo ostatnio się nawet śmieliśmy, że jak dostaniemy nowe łóżko, to będziemy się bawili, po prostu się złoży jak kanapka i jedną ręką wyciągnę rękę tylko po telefon i wezmę serwis, żeby przyjechali, bo się trochę zakleszczyło.
No. Ale jaka to zdrowa rehabilitacja.
No,
Jak cię tak zegnie, że się, wiesz, pocałujesz swoje kolanka.
no, ty masz różne przykurcze, ciężko się. Myślę, że jakby się tak nadszarpnąć trochę, to by się szybko wszystko polepszyło u ciebie, bo by się porozciągało.
No. To jeszcze chodzić bym zaczęła.
No, to lepsze jest nawet niż pić kawy.
No tak, no.
Bo kawa to może postawić na nogi.
No.
To niekoniecznie. A tutaj to przyniosło skutek. No i jak zwykle dziękujemy za wszelkie komentarze, za subskrypcje, łapki. To wszystko jest dla nas bardzo cenne, bo jak już powtarzaliśmy to nieraz, to świadczy o tym, że jest komunikacja, że komuś chce się reagować, bo ja sam zauważyłem, zresztą sam taki byłem nawet kiedyś, że oglądałem i przełączałem się i nie reagowałem w żaden sposób, a potem sobie pomyślałem, że twórcy danego vloga na przykład, czy podcastu, jakiegokolwiek materiału, że jest po prostu miło, kiedy dostanie jakikolwiek znak od człowieka, od jakiegoś widza, bo wie, że jest doceniane, że ktoś na to zwrócił uwagę, chciał wysłać komentarz, to już jest jakieś zaangażowanie, że ktoś widać, że reaguje, odpowiada na to i w ten sposób robi się komunikacja, w ten sposób też rozwija się kanał, twórca wie, że to ma sens, no bo jednak cisza może doprowadzić jednak do takiego trochę zniechęcenia.
No to prawda.
Chodzi mi po prostu o taką metodykę, że ktoś pisze i powie, słuchaj, no źle nagrywasz, bo źle kadrujesz na przykład jakieś ujęcia, albo nie słychać cię zbyt dobrze. Także każdy znak od Was jest dla nas bardzo ważny, bo wiemy, że czy trafiamy po prostu w punkt z tym, co chcemy przekazać. Bo jednak jakby nie patrzeć, to jest bardzo ważne to, że chcemy Wam przekazać coś, o czym my myślimy, co mamy w głowach, co chcielibyśmy pokazać, nasze koncepcje. Bo nie chcielibyśmy tylko zwracać uwagę na to, jakie są potrzeby samych widzów i co chcieliby, tylko i wyłącznie to, co chcieliby widzieć, bo wtedy własny charakter się zatraca. Człowiek powinien jednak być kreatywny, coś człowiekowi oferować, może poszerzać czasami jakieś horyzonty myślowe, bo może ktoś na to zwrócić uwagę. Można coś zaproponować, można zwrócić uwagę czyjąś na coś, o czym nie wie. A nie wie, to znaczy, że nie zada pytania i nie wie, czy chciałby to widzieć, bo nie ma o tym pojęcia.
A dla mnie powinno być się zawsze szczerym. Bo nawet
To przede wszystkim.
jeśli się nic nie dzieje takiego ciekawego, niektórzy vlogerzy jeżdżą gdzieś po całej Polsce, pokazują różne znane lub mniej znane miejsca, a są niektórzy, gdzie na przykład, no nie wiem, nie stać ich na jakieś takie wycieczki albo wolą siedzieć w domu, w swoim takim zaciszu, a też chcieliby, nie wiem, porozmawiać z widzami, podzielić się swoim jakimś doświadczeniem, wiedzą. I wydaje mi się właśnie, że ta szczerość, oryginalność jest najcenniejsza, bo takie robienie wszystkiego pod publiczkę i takie uśmiechanie się wiecznie, takie nieszczere, to kiedyś i tak wszystko wyjdzie. To wyjdzie i widz zobaczy, że to jest udawane na przykład. A ta szczerość, nawet tak jak mówię, u nas najczęściej wieczory są takie spokojne, przy herbatce emeryckiej. No może dla kogoś mogą być nudne, a dla nas jest to fajny czas, kiedy możemy, nie wiem, przejrzeć YouTube'a, kiedy możemy porozmawiać ze sobą, kiedy możemy odpocząć. Znaczy, no ja to cały czas odpoczywam, no ale głównie Mateusz może sobie odpocząć, bo w tygodniu pracuje. Także takie wieczory mogą się wydawać dla kogoś nudne, ale nawet pokazywanie takiego zwykłego dnia, wieczoru, takiego czasu też może być ciekawe. Tylko aby było właśnie szczere i takie prosto z serca.
U nas zauważyłem, że pojawia się taki element, kiedy siedzimy i oglądamy sobie YouTube'a na przykład, oglądamy jakieś vlogi czyjeś, czasami trwające godzinę czasu na przykład, to lubię do tego sobie skubać słonecznik. Kiedyś bardzo dużo go jadłem, po prostu to były kilogramy tego zjadałem dziennie.
Potem zaprzestałem, teraz wróciłem do tego i tak po prostu siedzimy i tak spędzamy wolny czas.
Kiedyś skubałeś chipsy.
Chipsy też, ale to jest akurat niezdrowe, to na mnie źle wpływa, natomiast słonecznik jest zdrowszy, więc bardziej się opłaca.
<laughs> No tak.
Poza tym więcej można go zjeść, a i tak chodzi o to, żeby po prostu mieć taką czynność, bo ja mam tą cechę, że przy oglądaniu lubię po prostu coś robić. No, <laughs> może...
A to nie lepiej garki lepić? No. <laughs> O, możesz tak.
O, jeszcze jest origami, to można zrobić. Można długopisy składać.
A propos chipsów, to muszę wam powiedzieć, że jestem chyba jedną z nielicznych osób, które nie przepada za chipsami. To znaczy, jak już zacznę jeść, to już oczywiście nie ma końca. Ale tak nie mam jakiejś takiej potrzeby, oj, zjadłabym. Ale ja nie jestem osobą, która lubi chipsy, orzeszki, paluszki, precelki. Ojej, to nie jest dla mnie. Ja nie lubię takich rzeczy.
Ale myślę, że wszelkiego rodzaju używki, już pomijam tutaj fakt, że wszystko można było traktować, ale skupmy się tylko na samych używkach albo słodyczach, to myślę, że w ogóle całe społeczeństwo jest podzielone na tych, którzy lubią dane używki, powiedzmy, czy słodycze, albo ich nie lubią, nawet nie znoszą. Tak samo jak ty nie lubisz niektórych rzeczy, no i nie da się ciebie zmusić na siłę jeść towarzysko.
Ale słodycze lubię.
Słodycze, tak, no to mówię, to jest taki podział, więc myślę, że nie jesteś nieliczną osobą, która nie lubi chipsów.
Tak.
Myślę, że wielu ludzi tego nie lubi. Zwłaszcza, że dzisiaj ludzie często zwracają uwagę na to, co jest zdrowe, a co nie jest zdrowe. Niesmaczne, tylko zdrowe właśnie. I z tego względu nie jedzą.
Ale wiecie, to zdrowe i niezdrowe to raz to zależy od pory roku chyba i sezonu i lat.
Myślę od tego, kto o tym decyduje.
No pewnie tak, ale jednego roku to jest niezdrowe. Kolejnego roku to już to, co było niezdrowe, okazuje się hiperzdrowe, a już co innego jest niezdrowe. I tak naprawdę wydaje mi się, że ważny jest umiar we wszystkim i można sobie jeść, co się chce, tylko z umiarem i nie da się zwariować przede wszystkim.
Ja chciałem jeszcze wrócić na chwilę do tego, o czym mówiliśmy wcześniej, czyli o nakręcaniu naszych materiałów, naszych vlogów.
No.
Jak pewnie wszyscy zauważyli, jak to wygląda obecnie. Wcześniej, jakiś czas temu w jednym z naszych podcastów mówiliśmy o tym, nawet cały odcinek mamy temu poświęcony, że jesteśmy inni. I ta inność polega na tym, że tak samo jak i podcasty wcześniej, tak samo teraz vlogi, też nakręcamy nieszablonowo. U nas nie pojawia się ten sam element. Każdy odcinek jest praktycznie inny, bo zauważyłem, że to, co właśnie Ewelina mówiła wcześniej, że nakręcając vlogi na przykład, można wpaść też w taką rutynę, w taką powtarzalność, kiedy no właśnie robi się coś pod publiczkę, chociaż osobiście Nie lubię tego słowa, ale każdy wie, o co chodzi. Jak się robi dla kogoś, to wpada się w taką schematyczność. Powtarza się te same rzeczy, te same elementy, takie części, tak, te same elementy tego danego vloga jest.
Te same czynności się wykonuje, tak.
Że można się spodziewać, że w danej minucie na przykład będzie to, albo jedna rzecz następuje po drugiej i jest ten sam schemat.
Mhm.
Czasami podaje nawet te same określenia. To widać, że po prostu ludzie już robią to tak trochę mechanicznie i nie ma w tym duszy. Natomiast kiedy się coś zmienia, kiedy się dodaje nowe rzeczy, kiedy pojawiają się, to wydaje mi się, że jest to coś żywego, coś, czym można widza zaskoczyć. Kiedyś mi się to nie podobało, bo ja jednak jestem całe życie wychowany na telewizji, a programy niektóre rozrywkowe albo jakieś informacyjne, one miały taką schematyczność. Wszystko ma w zasadzie wiadomości, nie wiem, filmy, seriale jakieś, to czasem są rzeczy bardzo powtarzalne. My nakręcamy swoje materiały właśnie w taki sposób, żeby czegoś nowego zawsze dostarczyć widzom, żeby się to nie przejadło i żeby jednak czymś zaskoczyć, bo no nie ukrywajmy, pokazujemy dosyć proste rzeczy, zwyczajne, ale według własnej koncepcji, takiej, której nie ma nikt inny, a mimo to pokazujemy rzeczy, które nie są jakieś odkrywcze przecież.
Ale prostota potrafi być najpiękniejsza.
No, myślę, że tak.
Bo wydaje mi się, że taki widz, przeciętny widz YouTube'a, już jest, podejrzewam, że zmęczony tymi wszystkimi filmami o Malediwach, o Dominikanie i tak dalej. Chciałby takiej normalności, zwykłości, takiego normalnego życia, gdzie jest tak swojsko, tak normalnie. Nie ma udawanych kadrów, nie ma pięknych widoków jakichś z egzotycznych krajów. Jest normalność, jest zwyczajność i jeśli to jest szczere i takie prawdziwe, jeśli człowiek naprawdę tak żyje, to wydaje mi się, że to ma najlepszy, największy sens i może się podobać widzowi.
Ja myślę, że można zastosować różne techniki i pokazać rzeczy piękne w jednym vlogu na przykład i pokazać rzeczy zwykłe, dlatego że są różni widzowie. Każdy może oglądać, może mu się spodobać co innego, może zwrócić uwagę.
No tak.
Nie musi oglądać wszystkiego, może tylko oglądać to, co mu się podoba akurat, więc warto na to zwracać uwagę właśnie, żeby coś odkrywczego pokazać, ale no wiadomo, standardy się zmieniają. Sam zauważyłem, że teraz ludzie chyba bardziej zwracają na to, żeby było pokazane taka poza życia zwykła. Zwłaszcza, że no nie oszukujmy się, my jako osoby niepełnosprawne nie możemy pokazać, że wspinamy się na Machu Picchu, Czy powiedzmy...
No jak nie możesz, na wózku się wspinają, nie?
Mogę, znaczy to tak, no w sumie gdybym sprzęt od Batmana pożyczył, lotki, w ogóle wszystkie te, w ogóle termowizyjne jakieś kamery, sprzęt lotniczy,
Jesteś leniwy po prostu.
no nie chcę się, tak, nie wychodzę ze swojej strefy komfortu.
<laughs>
No, bardzo przepraszam za to, że taki jestem.
Tak, tak. Oj, to w każdym vlogu musisz teraz przepraszać.
Tak, no.
Nie można tak lekko przejść do tego.
Sam się do tego przyznałem, siedzę i żrę słonecznik. No.
A widzisz, jakbyś nie żarł słonecznika, to byś na górę mógł wejść. Na Mount Everest. I spierniczałbyś szybko.
Tak.
Popierniczałbyś szybko po tej górze. A to wszystko przez słonecznik.
No.
Bo takie żarcie słonecznika to jest no nie na miejscu, to się po prostu nie można tak ludziom pokazywać.
No. No. Tylko patrzę, kiedy przestanę się w kadrze mieścić.
No.
Tak przytyłem od tego, że
Telefon trzeba, to ja wiem, to zamiast telefonu to trzeba będzie tablet kupić.
Tablet. Znaczy nie, to myślę, że dałoby się to zrobić. Po prostu odstawię kamerkę, jakby nagrywał, to odstawię powiedzmy na jakieś 1,5 metra. Stanę półtorej metra za nią, to mnie obejmie.
A może napisać do kogoś z telewizji, kamerę by nam pożyczyli.
Taką szerokokątną. No.
No. To może byś się załapał wtedy gdzieś tam w kadrze, byłoby cię widać. Będziemy kończyć. Zapraszamy Was do dalszej części vloga. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i do następnego.
Mamy oczywiście w planach jeszcze wiele różnych atrakcji, to co pokażemy, ale nie zdradzimy.
No mamy.
Niestety, nie ma co uprzedzać faktów. Ja tego nie cierpię, bo jestem, jak już mówiłem wcześniej, jestem kinomaniakiem i nie cierpię, jak ktoś mi mówi, co będzie w dalszej części filmu, bo to wtedy gubi się sens oglądania. Więc jeśli ktoś byłby zainteresowany naszymi vlogami i odkrywałby jakieś treści, które go interesują, czymś jest zaskoczony, no to nie będziemy zabierać ludziom zabawy. To jest najpiękniejsze.
Jak powiedziałeś o kinomaniaku, to mi się przypomniało. Wyobraź sobie taką sytuację, siadasz sobie przed telewizorem, zaczyna się film, którego jesteś tak, którego już, no, większość już widziała, ty jeszcze nie widziałeś. Zasiadasz przed telewizorem, otwierasz sobie ten słonecznik, nagle ktoś ci wpada do pokoju. A, to ten film oglądasz, aha, ona zginie.
Tak, no ja już miałem taki przypadek, dwa razy już miałem takie przypadki.
No i czar pryska.
Jedna osoba zresztą, którą też dobrze znasz, oglądała z nami film kiedyś i cały czas komentowała, co za chwilę będzie i tak dalej.
A, o matko.
A w innym przypadku też było, to był chyba 97 rok, jakoś tak pamiętam, wtedy akurat mój czas przypadł, żeby obejrzeć sobie Titanica. On chyba jest też z połowy 90 lat.
No chyba tak, jakoś, no.
I oglądałem, bo ja go oglądałem już kilka lat po premierze. Oglądałem, no i była osoba, która powiedziała mi, w jakiej od zakończenia w zasadzie zaczęła. Także bardzo miło się to ogląda.
Zapraszamy do dalszej części vloga. Żegnamy się z Wami. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odsłuchu i odwidoku. <laughs> Trzymajcie się.
Trzymajcie się i zapraszamy na kolejny odcinek. I jak zwykle przypominamy też o zbiórkach, o wpłatach, o udostępnieniu według waszych możliwości, bo jak ostatnio już o tym mówiliśmy, to jest ważne dla tych osób.
A tak właśnie. Pojawiła się trzecia zbiórka, to zbiórka dla mojej koleżanki, która zbiera na rehabilitację. Także bardzo bym Was prosiła o wsparcie też zbiórki Agnieszki. My się znamy jeszcze z czasów szkolnych. Bardzo sympatyczna i bardzo ambitna osoba, też jest niepełnosprawną dziewczyną od urodzenia, zmaga się z wieloma chorobami, no i a mimo wszystko realizuje się i zawodowo, i prywatnie. Teraz planuje robić doktorat, także trzymam mocno za nią kciuki i bardzo proszę Was o jakiekolwiek wsparcie, bo tak jak mówiłam wcześniej, zbiera na dość drogą rehabilitację, a w jej przypadku jest ona bardzo ważna. Także nie zapomnijcie też o Alanku, o moim kuzynie Łukaszu, którego też chcieliśmy, znaczy ja chciałam, no Mateusz na pewno też, gorąco pozdrowić.
Pozdrawiamy, jeśli nas ogląda, a na pewno będzie oglądał.
Tak, zawsze o Was myślimy i w miarę możliwości staramy się też pomagać.
I ja chciałem też przy okazji powiedzieć o mojej grupie, którą założyłem na Facebooku, Oni w sieci. To jest grupa pomocowa dla osób niepełnosprawnych, głównie, którzy mają problemy na przykład z wychodzeniem z domu albo robieniem jakichś zakupów. Chciałem powiedzieć o niej, że warto skorzystać. Na pewno by się to udało. Osoby niepełnosprawne w danym mieście mogą pisać po prostu posty na tej grupie i zamieszczając mogą spodziewać się tego, że ktoś się odezwie, ktoś z tego samego miasta, najlepiej z jakiejś jednej dzielnicy, żeby nie było zbyt dużej odległości przy pomocy. My sami korzystaliśmy z takiej formy, składaliśmy ogłoszenia przez internet i pomagały nam osoby wychodzić z domu. Także przypominam, że jest taka grupa i warto z niej korzystać.
Trzymajcie się.
I do usłyszenia.
Postanowiłam trochę zaszaleć i zamówiłam sobie sushi. Zaszaleć dlatego, że już jest grubo po północy, a mi się zachciało właśnie sushi. No więc zaraz będę brała się do konsumpcji.
Także Ewelina będzie testować. Ja przyniosłem dzisiaj pokazać wszystko, jak to wygląda. Zestaw 6 tomaków jest, 8 hosomaków. Jest imbir, jest jakaś sałata, jest wasabi. Tutaj są jakieś kiełki z takimi płatkami i są patyczki, jest sos sojowy i jak widać jest nawet pudełko do sosu i jest serwetka też.
Do sosu.
Ja na to patrzę zawsze uwagę, no bo zwracam uwagę, dlatego że jedzenie powinno nie tylko smakować, ale też wyglądać, bo wiadomo, no szanujmy się, jesteśmy kulturalnymi ludźmi i nie można jeść jak świnia. A widziałem, czasami dostawaliśmy te różne jedzenie, gdzie wszystko było po prostu pomieszane, dosłownie, tak jak świnia w korycie miała jeść. Z sosem, frytki wymieszane wszystkie, tak jakby ktoś nie miał w ogóle wyobraźni, że przecież to jest specjalnie smażone, więc nie może być z sosem. Tutaj jest wszystko, to raz, a dwa, że dzisiaj próbujemy z nowej suszarni, ponieważ my lubimy sushi, no i często właśnie próbujemy sobie czasami z nowych, żeby trafić na jakąś dobrą, bo może akurat trafimy.
Jeszcze chciałam tylko powiedzieć o marynowanym imbirze. Nie każdy go lubi. No ja jestem akurat z tych, którzy bardzo lubią ten imbir. Oczywiście w połączeniu z sushi, bo sam imbir jest dosyć aromatyczny i raczej tak, no, ciężko byłoby go jeść.
Ja próbowałem, dla mnie za bardzo aromatyczny, a w zasadzie perfumowany, więc stwierdziłem, że to nie moja bajka i wolę wasabi, wolę sos sojowy na tym się powstrzymać i nie potrzebuję takich dodatków. Także biały też nie za bardzo mi podchodzi. No więc będziemy testować.